O, tak ciocia właśnie pomaga. A Kinia se leży, nic nie robi.
Tak, tak.
<laughs> Gdzieś Kinia coś porobiła, nie wiem. Posprzątaj coś, wstań. <laughs>
Teraz umyję podłogi. Chodź, laleczko, chodź. O, teraz widać w całej okazałości.
Jaka rączka.
Małgosia, uśnij już. Nic nie można porobić.
Jak to nic? Ona jest najważniejsza, wszystko robimy przy niej.
Ojej.
<laughs>
O. Zje mi ramię. No laleczko moja malutka.